No i witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Jest dzisiaj piękny dzień, grabie <laughs> liście cały czas. Różne prace ogrodowe mam jeszcze w zanadrzu, które wcześniej nie wykonałam, bo były Wszystkich Świętych. Więc w międzyczasie teraz troszkę wolniejszy jeszcze czas takich wolnych stroiczków, wolnych jakichś kompozycji bożonarodzeniowych. Jak już wspomniałam we wcześniejszym filmiku, ruszamy powolutku, powolutku, małymi kroczkami. Dzisiaj taki stroik najprostszy na świecie, adwentowy, taki wiecie, z czterema świecami, żeby jedną po kole, jedną po drugiej sobie zapalać, tak? I tak naprawdę z kilku rzeczy. Z kilku rzeczy się składa. Byłam wczoraj właśnie też w supermarkecie i kupiłam takie, były tanie świeczki. Cztery takie świeczki. Sprzątałam w stodole, bo mam taki bałagan po tych wszystkich świętych, bo zazwyczaj wam tam rzeczy wszystkie przygotowuję sobie różne. Teraz nazbierałam też przez lipiec, sierpień, wrzesień nazbierałam mnóstwo suszonych rzeczy, szyszek chyba z 5 skrzynek. <laughs> Mój mąż się wścieka, że się ruszyć już nie możemy. No i znalazłam wczoraj też taką piękną starą deskę. Znaczy w ogóle starych desek ze stodoły mam podkładanych mnóstwo, mnóstwo, ale takich też, takich wiecie, resztek też sobie podkładałam gdzieś tam i rzuciłam w kąt i wczoraj je układałam i zobaczcie, nawet taką dziurkę ma piękną. Jest przepiękna, ma taką super fakturę, nawet tego nie szlifuję, nic nie robię. I też znalazłam, gdzieś tam musiałam wetknąć taki patyk, wcześniej gdzieś coś tam z nim robiłam, nie wiem, bo widzę, że sznurki są powiązane, czyli coś tam z nim robiłam, jakąś dekorację, ale i później jakoś tak chyba zdjęłam, gdzieś rzuciłam znowu w stodole, stodoła to moja skarbnica z <laughs> suszonych różnych rzeczy. I tak sobie myślę, że fajnie tutaj na tą deskę rzucę taki oto fajny, zakręcony patyk, bo to jest zakręcony patyk z jakiegoś, nie wiem, bluszczu starego, takiego, wiecie, już takiego mocno dojrzałego. Przykręcę to, a później wbiję takie szpikulce na świeczki i oczywiście dam kilka szyszeczek. I to jest cały stroik, to jest cała prostota właśnie tkwi w takim niedużym doborze tych rzeczy, tak? Im mniej, tym lepiej. To wszystko zawsze możemy sobie żywą jakąś gałązkę przepleść i możemy tą gałązkę sobie wyciągać, jak uschnie i co jakiś czas zmieniać. Więc prostota tkwi w tym, żeby nie za dużo, nie szaleć z tymi dodatkami. Natura się broni, więc ja przykręcam sobie teraz tutaj ten patyk. Jeszcze nie wiem na jaką, tak chyba 3D. Tak, 3D przykręcę. Niech się fajnie jakoś tak o podnosi i wije na mojej desce. A pomiędzy będą świeczki. Tak to zrobię. Więc mocuję.
Zróbmy tak. O. I zobaczcie, mamy takie trochę 3D, deska z patykiem powykręcanym. Właśnie jak macie jakiś stary bluszcz, gdzieś tam się pnie i wyrzucacie, to odłóżcie sobie takie powykręcane patyki. Zobaczcie, jak świetnie to wygląda. I teraz, moi kochani, przez młoteczek, przez jakąś deseczkę, właśnie deseczkę. Deseczek u mnie teraz nie brakuje, bo w piecu palę. Wbijam sobie, no bo to są takie szpikulce, można kupić we wszystkich florystycznych giełdach, takich hurtowniach, takie właśnie różnego rodzaju, małe, duże, na małe świece, duże świece. I takie szpikulce możecie sobie wbijać w różnych układach. Ja sobie jeszcze to posprajowałam na czarno, bo były białe, a mi tu nie pasuje biały, więc przykładam deseczkę, żeby sobie nie zgnieść tego szpikulca i widzicie to? I teraz jak nawet szpikulec mi się tu wbił, to go oderwę. O, jest. Z jednej strony puknę, z drugiej, z trzeciej. O, szpikulec się trzyma, całość się trzyma. Widzicie? Świeca się trzyma. Ok, nie wyschło jeszcze. I teraz gdzieś drugi. Gdzieś drugi tutaj wbijemy. Także tak wygląda już tak naprawdę mój świecznik. Mogłabym sobie tutaj właśnie pomiędzy tymi włożyć jakąś żywą gałązkę i zostawić taki świecznik, tylko sobie wymieniać tą gałązkę, ale tu chcę dokleić kilka, dosłownie kilka modrzewiowych szyszeczek. Nazbierałam też, fajne są. Zobaczcie, kilka modrzewiowych szyszeczek, tak tylko delikatnie tutaj, gdzie te śrubki były. Chcę zasłonić i nie chcę zasłaniać za bardzo tej gałązki, tak? Żeby mi tutaj właśnie nie... Kleju za dużo to. Dobra. Gdzieniegdzie na dole rzucę kilka szyszek. I dorzucę tylko po prostu takich żywego srebrnego świerku, gdzieniegdzie tylko naprawdę delikatnie.
Delikatnie przełożę kilka dosłownie gałązek, żeby taką świeżość w domu było. Ale jak mi wyschnie w domu, to oczywiście sobie je wyciągnę i włożę coś innego. No i zobaczcie, czyż nie super? Proste, naturalne i niedrogie, bo kosztuje nas tylko zebranie materiałów, pójść na spacer do lasu. Czyż nie super? Oczywiście coś mi się ta jedna kiwa, ale nie, trzyma się dobrze. Kiwa się sama z siebie. Także moi kochani, tak wygląda mój stroik adwentowy. Proste, naturalne. Bronią się, prawda? Więc ja sobie położę na parapecie i będę świecić co tydzień jedną oczywiście świeczkę. A tymczasem bardzo dziękuję oczywiście za oglądanie, za wspieranie i za polubianie, za subskrypcję oczywiście. I to już wszystko dzisiaj. Pokazałam Wam jedną z opcji stroika adwentowego. Oczywiście będzie różnych dużo wariantów. Także oglądajcie następny odcinek. Do zobaczenia. Pa!